Siemandero, może żeby brolkę sobie sprawić na nowy sezon z tysiąca czterystu złotych, która była najniższą ceną, jest mi przed obniżką na jedyne czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Zobacz tą oto broleczkę od G R C, G R C Rowa. Ona tutaj stoi nieprzerwanie od września tamtego roku. Bardzo dobrze wygląda. Przemakalność? Nieprzemakalność. pięć tysięcy milimetrów słupa wody. Jest ona skonstruowana z wielu frontowych paneli. Chcesz ciemno, masz ciemno. Zakładasz ten oto panel, rozsuwasz go, masz moskitierę. Na moskitierę możesz również nałożyć panel z P C V, czy-, dzięki czemu masz piękne okienko. Jest ona bardzo dobrze wentylowana. Masz dwa panele jeszcze boczne też z moskitierą, prawy oraz lewy. Patera. Z tyłu na plecach masz też prawy oraz lewy panel boczny, również z wentylacją. Zobacz, jaki, taka tu jest gruba guma. Ta brolka jest bardzo szybko rozkładana. Rozmiar podłogi dwieście czterdzieści na sto osiemdziesiąt osiem centymetrów, dzięki czemu zmieści tam bez problemu łoże, krzesełko, stoliczek, no i wysokość sto trzydzieści pięć centymetrów. Wbijaj na fatfish kropka p l, wpisuj J R C Rowa, a na pewno ją znajdziesz.